Hejka, z tej strony Mati z kanału Wszystko i Nic, a to już, a to już jest piąty podcast na tym kanale, którego będzie tematem, tak trochę po angielsku, cash is king, czy, czyli yy, czy zawsze chodzi o kasę. Yy, więc co? Lecimy. Więc zacznę od tego, że o kaskę chodzi bardzo, bardzo, bardzo często i yy, znajdzie się bardzo, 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 bardzo wiele przykładów, na, yy, gdzie to się po prostu da udowodnić, że kasa pełni yy, główną rolę i napędza ona yy, to wszystko, co nas otacza, że tak powiem. To, że po prostu jak dzieje się jakaś afera, czy jakieś, yy, jak jest coś stałego i nagle jest takie dziwne zaburzenie, którego po prostu nigdy nie było i ma, było bardzo mało prawdopodobne, no to raczej też wiadomo, chodzi o kasę. Yy, przykładem tego jest właśnie na przykład taka pandemia, która właśnie wybuchła już tak, na, tak szczerze mówiąc rok temu, bo no, bo rok temu, prawie równy rok temu poszliśmy na kwarantannę, na lockdown i tak dalej. I odwołam się tutaj do Formuły jeden, która jest atrakcją bardzo, bardzo znaną, bardzo powszechną i bardzo, bardzo lubianą i sam lubię oglądać Formułę, Formułę jeden. I rok temu, kiedy miał być wyścig w, Aus- w Australii, w Melbourne, ten wyścig został odwołany i no co? Wiadomo, został odwołany z powodu y, kowida i to tak jakby to y, F I A raczej dużego zdania nie miał, ponieważ to y, jakby rząd Australii decydował o tym, czy ten wyścig się odbędzie. Ale y, no część, y, no albo raczej większość y, chciała, żeby ten wyścig się odbył, no bo wiadomo, organizacja tak, takiego y, wyścigu trochę kosztuje, a nawet bardzo dużo kosztuje. Więc odwołanie takiego wyścigu to są ogromne, ale to ogromne straty finansowe rzędu milionów dolarów.
Jak nie więcej. Więc no to wszystko samo y, mówi za siebie. Oczywiście potem te wyścigi zostały y, y, jakby przywołane z powrotem i po dwustu siedemdziesięciu dniach przerwy. Ale odwołuję się tutaj do tej Formuły jeden, ponieważ y, jak y, każdy rodzaj motosportu jest bardzo drogi i no i każdy po prostu wymaga dużej kwoty pieniędzy, tak? Czyli po, jeżeli... I to jest widoczne, że ta firma, ten jakby gracz, tak, który ma więcej pieniędzy, zazwyczaj ma po prostu lepszy sprzęt i lepszych kierowców. No to na przykład pokazuje tutaj również Mercedes, tak? Co, bo on miał naprawdę du-, ma naprawdę duży budżet. Kilka razy większy niż na przykład taki Haas, czy Alfa Romeo, czy w ogóle Williams, któremu już niestety odidzie od parunastu lat w formule. Niestety. No, ale prawda jest taka, że Niki Lauda pomógł Mercedeso-, Mercedesowi się wybić, ponieważ yy, no, aż taki dobry nie był. Ale te, te, no, te zespoły, które mają pieniądze, ci gracze, które mają pieniądze, to zawsze są y, raczej mm, no, u góry, tak? Na górze stawki. Bo teraz praktycznie wszystko da się kupić. Wszystko, dosłownie wszystko. Jeśli nie wiesz, <laughs> jest nawet takie, takie powiedzenie, bo przysłowiem tego raczej bym nie nazwał, ale jest takie powiedzenie, jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I to ma trochę racji, nawet bardzo dużo, ponieważ COVID. Podczas takiego kowida, podczas takiej pandemii, ile państw traci, ale ktoś na tym zarabia, tak? No, no, no nie ukrywajmy się, ktoś na pewno zarobi na taki, na, no, na, na, na covidzie, tak? Na przykład firmy, które produkują szczepionki, no to, no to kurde, no to dla nich to jest, no, no raj tak naprawdę. Się wzbogacą, wzbogacą, no, wielokrotnie, tak? Ten zysk będzie może nawet, no, pięćdziesiąt procent, czy nawet do stu procent zysku, czy nawet dwieście procent zysku, mi się wydaje, że mogą takie firmy osiągnąć. Oczywiście jest to duża konkurencja, ale mi się wydaje, że no nie wiem, tak intuicyjnie dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent zysków, mi się wydaje, że taka firma może wyciągnąć więcej.
Więc to mówi samo za siebie, jak już wcześniej powiedziałem. Tak samo gry, sprzedaż gier, yy, produkcje, pro, pro, yy, producenci gier zarobili znacznie więcej na, na tym, że właśnie yy, jest koronawirus, ponieważ no bo nie ukrywajmy się, ci co mają dobre komputery to nie siedzą, nie wszyscy oczywiście, ale wiele osób siedzi sobie na tutaj na kompie i sobie w coś gra, tak, podczas lekcji, czy podczas nawet takiej przerwy międzylekcyjnej. To po prostu mówisz, no to to mówi tak, że jest większe to zapotrzebowanie na te gry, no bo jak siedzisz cały czas w domu, no to co masz robić? No, no co? Możesz oczywiście pograć w karty, ale yy, przy tym, że jest dwudziesty pierwszy wiek, no to raczej większość mm, będzie woli grać na komputerze, a przynajmniej dzieci, nastolatków. Więc jest wtedy większe zapotrzebowanie na, na gry, tak? Bo jak jedną się przejdzie, to yy, wtedy się człowiek nudzi i chce po prostu mieć coś, jakąś sobie zapewnić nową roz-, rozrywkę, tak? Więc kupuje jakąś inną grę. I na tym taki producent no zarabia. Yy, też nawiązując do pandemii, to yy, no wiadomo, nie zawsze, ale czasami się, yy, no ile kryzysów się wywołuje, yy, to nie mówię teraz akurat o wirusie, tylko o jakby całej przestrzeni i lat. I kryzysy, które po prostu wy-, wywołują, są wywoływane na celu yy, zarobienia pieniędzy, tak. Tutaj tak szczerze odwołałbym się bardziej do średniowiecza, bo gdy na przykład w średniowieczu był konflikt pomiędzy jakimś królem a na przykład papieżem i jeśli akurat tutaj mm, większą jakby rację, załóżmy, większą rację miał papież i też jakby więcej krajów go popierało, to głupotą byłoby stawiać po stronie króla, gdyż będziemy mieć mniej zysków, a nawet więcej na tym stracimy niż, niż gdy, gdy taki, niż gdy się poprze no, papieża, tak?
Wtedy to yy, można też na tym zarobić. Kolejnym przykładem jest to, że kasa jest no, królem, tak, w tłumaczeniu na polski, albo bardziej tutaj to będzie przykład na to, że kasa jest no również właśnie królem i też trochę na to, że jest w życiu również bardzo potrzebna. Yy, przykładem jest to, że yy, również się odwołam do średniowiecza. Kiedy Polska potrzebowała pieniędzy, to szła na Ukrainę, gdzie wtedy tych pieniędzy było dużo, podbijało mm, miasto i wracała z pełnym, z pełnymi wozami złota do kraju. I to i tak się wtedy no, radzono, tak? Jeszcze a propos wirusa, to mogę powiedzieć, że również ten, te firmy, no głównie zarobią na tym firmy farmaceutyczne, które produkują maseczki, które produkują szczepionki, tak jak już wcześniej powiedziałem, ponieważ na to jest największe zapotrzebowanie. I po prostu mm, chcę tak naprawdę tutaj przekazać, że cash is king i to się no, najbardziej właśnie uwidacznia podczas takich kryzysów, tak? Mm, tutaj no, najlepszym przykładem jest to, w czym żyjemy aktualnie, czyli pandemia, ponieważ podczas takiego kryzysu no osiemdziesiąt procent yy, ludności w tym przypadku, tak, osiemdziesiąt procent jakby tych, jakby tutaj mogę nazwać w cudzysłowie graczy, no cierpi, a to takie dwadzieścia procent czy nawet piętnaście procent yy, zyskuje na tym, tak? I te piętnaście procent to są te, ci producenci gier, gier i te firmy farmaceutyczne. I o to mi tak naprawdę chodzi, że takie kryzysy czasami są wywo- wywoływane specjalnie, a czasami są po prostu przypadkowe i na tym zawsze ktoś zarobi, bo to rzadko jest tak, nie wiem, czy w ogóle taka sytuacja była, gdzie yy, podczas kryzysu wszyscy, ale to dosłownie wszyscy yy, byli stratni.
Zawsze jest, według mnie, ja tak uważam, że zawsze jest yy, ktoś, kto na czymś zarobi. I teraz, uwaga, odbiegając od tematu. To, co teraz powiem, dotyczy moich ogólnie, w jakiej formie będą te podcasty przekazywane. Oczywiście to, to jak można było zauważyć, to będą podcasty takie o tym, co ja myślę. Również będę zaczerpywać infor- informacji, no wiadomo, bo zawsze trzeba zaczerpnąć informacji tam z neta, czy z książek, czy z czegoś, ale to chcę, żeby to było moje główne przemyślenia i żebyście, jak coś powiem źle, to żebyście mnie poprawiali w komentarzach, ponieważ dla mnie to też będzie ważne, żebym ja też y, mógł te materiały po prostu robić lepsze. Y, do tematu, to jeśli wracam do tematu i do tego powiedzenia, jeśli nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Ja bym tutaj jeszcze mm, chciał zauważyć, że ile też takich kłótni, ile takich bójek wywiązuje się z tego, że ktoś mi nie oddał pieniędzy, ktoś mnie oszukał na kasę, ktoś mnie oskamował na kasę. No, to jest no, bardzo częste no, przypadki, tak? Jakieś w, w świecie mafijnym na przykład. Yy, jak ktoś komuś wisi kasę i długo tego nie oddaje, no to taki mm, lider mafii tego mm, wcześniej wspólnika, a teraz już swojego dłużnika, no skasuje, tak, bo mu nie oddał kasy i zabierze mu to, co miał po prostu. Proste, nie? No to podsumujmy to, no to jeśli nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze, cash is king. Yy, każdy kryzys, na, na kryzysie zawsze ktoś zarobi, mi się wydaje, według mnie. To jest takie jedno ważne mm, zdanie, jak taka sentencja, przemyślenie. Oraz, że o kasę tak naprawdę niektórzy, a tak, a tak lepiej mówiąc za kasę, niektórzy to po prostu nawet mogą oddać życie, tak? Ile, jak już wcześniej powiedziałem, bójek się wywiązuje, czy jakiś przestępstw, bo, bo chodzi o pieniądze. Niektórzy w desperacji kradną, czy robią jakieś duże, inne grubsze akcje, tylko po to, żeby zdobyć hajs. Więc jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja też będę starał się poprawiać te filmy.
I dużo łatwiej mi to będzie robić, jeśli napiszecie w komentarzu, yy, co mam poprawić. Jeśli macie jakiś temat na podcast, to napiszcie też w komentarzu, to ja wtedy będę mógł o tym, yy, o tym co, yy, co napiszecie, zrobić podcast. Więc dzięki, że oglądaliście, ja się, ja się z wami żegnam, cześć!